Witajcie na kolejnej lekcji wychowania fizycznego w Butterfly School. Dzisiaj jest ze mną Piotrek, instruktor International Krav Maga Federation, i wspólnie z Piotrkiem pokażemy Wam jedną z technik z palety dostępnych technik Krav Maga, które pozwolą Wam na to, aby działać w sytuacji zagrożenia. Jakiego? O tym dowiecie się w kolejnej części filmu. Dobrze, czym jest Krav Maga? Powiem od razu, ja powiem. Ok, Krav Maga jest systemem walki wręcz, walki w bliskim kontakcie, systemem samoobrony, systemem samoochrony. Twórca Krav Magi, Imi Lichtenfeld, urodzony w tysiąc dziewięćset dziesiątym roku w Budapeszcie, zmarł w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku. On, tak jak powiedziałem przed chwilą, jest twórcą Krav Maga, systemu bazującego na naszej intuicji. Krav Maga jest naturalnym, naturalnym odzwierciedleniem naszych ruchów, które w sytuacji zagrożenia my jako instruktorzy Krav Maga i wy jako studenci, adepci Krav Maga modelujemy, modelujemy ta, w taki sposób, aby uczynić z naszego ciała i naszego umysłu broń gotową do przeciwdziałania różnego rodzaju aktów agresji skierowanych w naszą stronę lub w stronę naszych bliskich. To zaczynamy. Moi drodzy, technika, którą chcielibyśmy Wam z Piotrkiem zademonstrować, to obchwyt głowy z boku. Dlaczego akurat ta technika? Ano dlatego, że biorąc pod uwagę to, że znajdujemy się w szkole, każde tego typu działanie może skończyć się dla nas naprawdę tragicznie. Dlaczego? Dlatego, Piotrek? Jesteśmy w tej sytuacji i teraz wyobraźcie sobie, że ktoś, kto chce nam zrobić kawał, to nie musi być, to nie musi być stricte działanie skierowane na to, żeby zrobić nam krzywdę, ale jest kawał. Ktoś chce nam e, zrobić kawał i teraz ta osoba jest z nami blisko schodów. Tracimy równowagę, spadamy ze schodów. Spadamy ze schodów. Całą resztę, która dzieje się później, możecie sobie wyobrazić. Począwszy od e, złamań, skończywszy na trwałym kalectwie. Okay? E, teraz pokażemy Wam miękkie rozwiązanie, czyli takie, które możemy zastosować w szkole, gdziekolwiek, gdzie nie chcemy de facto zrobić osobie, która zakłada nam tego typu obchwyt, krzywdy. Okay? Pokażemy. To jest hop, hop, odejdź. Ok? Jeszcze raz pokażemy, tak żeby do kamery. Jest obchwyt głowy, hop. Ręka, bum.
Odejdź. I teraz punkty kluczowe. W momencie, kiedy dochodzi do obchwytu głowy, ręka, która jest na plecach, zachowuje się jak pajączek do głowy. Chwytamy za włosy, głowę odchylamy tak, aby potylica znalazła się między nogami osoby, która próbuje nam zrobić głupi żart. Ciągniemy głowę w dół, odchodzimy, rozglądamy się. Ok? Jeszcze raz powolutku. Jest obchwyt głowy. Tak, tak, tak już. Obchwyt głowy, jeszcze raz powoli. Ręka, która jest bliżej pleców, jak pajączek wędruje sobie za włosy. Hop. Odciągamy głowę, odpychamy, jeżeli potrzeba, rozglądamy się, odchodzimy. Ważnym elementem jest w tego typu przypadkach, zwłaszcza jeżeli jesteśmy w szkole, żeby po technice, którą wykonamy, dodać jeszcze jeden element, mianowicie odejdź. Krzyczymy głośno odejdź, dając do zrozumienia całemu środowisku wokół, że mm, coś się dzieje niedobrego, po pierwsze, po drugie, my nie jesteśmy stroną, e, która jest agresywna. To jest mega ważne w tego typu przypadkach. Dobrze, to co jeszcze raz pomalutku. Czyli pajączek za włosy, odchylam głowę, odpycham, odchodzę, rozglądam się. Ta technika w formie, powiedzmy już ulicznej, wygląda troszeczkę, troszeczkę inaczej. My ją teraz pokażemy. Dwa razy wystarczy chyba, nie?
Wystarczy.
W przypadku, w przypadku techniki, pełnej techniki, wykorzystujemy obie dłonie. Najpierw zrobimy to powolutku. Pełna technika. Ręka, która jest bliżej pleców, idzie do włosów bądź w kierunku nosa. Nie trzymamy palca na ustach, żeby osoba nam nie odgryzła tego palucha. Druga ręka jednocześnie trafia w okolice krocza. Dłoń w łódeczkę, okolice krocza. Czyli ruch jest jednoczesny. Hop. To jest ten ruch. Po uderzeniu odchylamy głowę. Jest uderzenie, odejście, rozejrzenie się. Dobrze? Jeszcze raz pomału. Dwie ręce jednocześnie. Hop, uderzenie. Odchylenie głowy, uderzenie, odepchnięcie, rozejrzenie się. Dobra? Eee, co? Pokażemy to szybciej, tylko tak, żeby...
Mhm.
Technika wykonana szybciej.
Ok, jeszcze raz. Ok. Da. To wszystko na dzisiaj. Trenujemy Krav Maga, trenujemy sporty walki. Do zobaczenia. Cześć.